Od kilku miesięcy jestem świadkiem powstawania pewnego projektu. Powiem więcej, podkradłam nawet kilka scen z tego projektu. Zobaczcie.
My body in glitter, Plat- platform sneakers, all the boys.
Ale spokojnie, mam nadzieję, że chłopaki się nie obrażą, bo podkradłam je między innymi mojemu mężowi, który jest jednym z twórców tegoż właśnie filmu, a film będzie opowiadał o...
Foreign cars, I
Tak czy inaczej, panowie nagrali filmik, w którym opowiadają, jak doszło w ogóle do powstania tego projektu i z czym musieli się... To Transformers tam, jak słyszycie. I z czym musieli się po drodze mierzyć. Ten filmik jest tak fajny, że puszczę go longiem. Tak samo jak projekt, który będzie już cały dostępny piętnastego października i też go podkradnę.
Kiedy zaczynam jakiś projekt, zawsze muszę zrobić ten pierwszy krok i on zawsze jest najtrudniejszy. Czy znajdę czas? Skąd go wezmę? Co oddam w zamian? Bo zawsze trzeba oddać coś w zamian. Albo robi się projekt kosztem życia prywatnego, albo własnego zdrowia, jeżeli projekt nas w ogóle przerasta. Nie wiem, albo kosztem rzeczy, zobowiązań, które się podjęło i nie dotrzyma się ich, bo projekt skonsumuje wszystko. Każdą wolną chwilę, każdą przestrzeń, każdą myśl. To jest bardzo trudna decyzja, którą trzeba podjąć, a potem, kiedy się ją podejmie, nie wolno się z tego wycofać. I to jest naprawdę ogromne wyzwanie.
Kiedy obejrzałem pierwszy wyrenderowany test, jeszcze wtedy, który zrobiliśmy w ogóle bardzo szybko, dla mnie był to taki moment, że coś zaskoczyło i powodem tego był fakt, że w owym czasie komunikacja między nami i środki, które włożyliśmy w ten test, były minimalne, ale efekt był maksymalny.
I pamiętam, że niewiele o tym rozmawialiśmy. Nie planowaliśmy tego szczegółowo. Najpierw powstała jedna scena. Oglądaliśmy ją chyba z kilkadziesiąt razy. Na wszystkie możliwe sposoby. Potem wokół tej sceny zaczęły powstawać inne. Zaczęły się mnożyć ilustracje, pomysły. I tak początkowo niespójna historia zaczęła nabierać kształtu. Pamiętam też, że był taki moment, że już mieliśmy zrobioną jedną scenę i jakiś draft kilku scen, który wyrósł dookoła.
I <laughs> obejrzeliśmy to z Januszem i stwierdziliśmy, że nie ma opcji, że to nie może tak wyglądać, że albo w to wchodzimy na pełnej parze i robimy to tak jak należy, albo w ogóle odpuszczamy. I chyba to był taki przełom, że wtedy uzmysłowiliśmy sobie, że nie będzie tak prosto i no, trochę minie czasu, zanim ten projekt powstanie, ale w końcu powstanie.
I to był przełom, który moim zdaniem de facto nie dotyczył wyłącznie warstwy plastycznej, tylko zauważyliśmy w pewnym momencie, że te nasze inspiracje nabierają faktycznie kształtów, one zaczynają niejako same siebie tworzyć i przez to od nas wymagać więcej uwagi, więcej pracy. No i podjęliśmy tą rękawicę.
I to jest właśnie nasz film. Never Enough. Wielu moich znajomych pyta mnie, po co to robię, bla bla. No, po prostu to robię. I w zasadzie robienie takich rzeczy daje mi ogromną siłę i satysfakcję. Dzięki takim projektom chce mi się tworzyć. Chce mi się uczyć więcej, wymyślać nowe rozwiązania, szukać kolejnych wyzwań, zmagać się z kolejnymi problemami. To jest ekscytujące, wyczerpujące i satysfakcjonujące. To proces, który nigdy się nie kończy, tak jak fuzja w sercu gwiazdy. Bo z naszej ludzkiej perspektywy fuzja w sercu gwiazdy się nigdy nie skończy. Mamy zbyt mało czasu, żeby poczuć w ogóle, co to znaczy koniec gwiazdy. I trochę o tym właśnie jest ten projekt. Nigdy się nie zatrzymasz, nigdy nie dotrzesz do końca. Zawsze, gdy będzie ci się wydawało, że coś osiągnąłeś, okaże się, że możesz osiągnąć więcej, że możesz stać się lepszym albo gorszym. Zawsze pojawi się kolejny cel, kolejna rzecz do zrobienia, poprawienia. Tym bardziej jestem podekscytowany, że już niedługo będziecie mogli go zobaczyć. Ja patrzę na to z perspektywy tych wszystkich nieprzespanych nocy, wszystkich chwil, kiedy musieliśmy mierzyć się z różnymi rzeczami, wszystkich spadków energii, <laughs> kiedy już myśleliśmy, że nie dowieziemy tego, że po prostu no nie, to się nie uda.
Ale właśnie w takich momentach, kiedy rzeczy zaczęły się komplikować, pamiętam, że my wracaliśmy myślami gdzieś do początku tego, tego przedsięwzięcia. Czuliśmy podskórnie, że, że ten projekt ma większy potencjał niż zrobienie tylko kilku fajnych obrazków do portfolio, że zastanawialiśmy się, czy on może, że może stać się jakimś pomysłem na twórczość w przyszłości, że może być jakimś motorem napędowym do, do tworzenia innych rzeczy, że może być, być może nawet jakimś pomysłem na życie kiedyś.
Oprócz takiej zwykłej satysfakcji po skończeniu projektu, zwłaszcza intensywnego, pojawia się także zmęczenie, ale też taka twórcza niepewność, jak w ogóle ta praca zostanie odebrana. Ale zostaje też takie doświadczenie. Ja pamiętam na początku, jak wyciągaliśmy te szkicowniki, rozmawiając o przeróżnych rzeczach i w pewnym momencie był taki klasyczny przebłysk. Pojawiło się światełko w tunelu i stwierdziliśmy, okej, idziemy w tym kierunku. Ta szansa może jest i mała, ale jej nie zmarnujemy.
I to jest tak, że w tej branży wielu, wielu wspaniałych ludzi, wspaniałych artystów chciałoby robić wspaniałe rzeczy. Ale bardzo ciężko jest zrobić cokolwiek swojego. Co innego jest pracować dla klienta, brać udział w jakimś dużym projekcie, gdzie wszyscy robimy to wspólnie, ale gdzieś tam na końcu tego procesu jest ten klient, który wyznacza nam deadline. Gdzieś po drodze jest producent albo producenci, którzy pilnują tych terminów. A tutaj, kiedy robi się coś takiego, nie ma nikogo. Jesteście tylko wy. Dlatego jestem naprawdę dumny i szczęśliwy, że przetrwaliśmy to wszystko i będziecie mogli zobaczyć to, co my już oglądaliśmy nieskończoną ilość razy. <laughs> Już niedługo. Never enough.
A tu w ogóle testuję nowe oświetlenie i jest przerażające trochę. Pamiętajcie, że jeżeli dotrwaliście do tej pory, to najwyższy czas, żeby zostawić suba.